Jesteś w Gdyni, w dzielnicy Mały Kack, ale tak praktycznie to jesteś w dzielnicy Karwiny. Nie będę toczył sporu o jedną ulicę, ponieważ nowe osiedle Solano jest obok przystanku kolejki PKM-ki o nazwie Karwiny. Chcę odpowiedzieć na jedno pytanie. Czy chciałbym tu mieszkać, czy muszę szukać dalej? Odpowiedź brzmi taran, taran, taran. Tak, chcę tu mieszkać. Najbardziej podoba mi się wysoka, 11-piętrowa wieża. Pozostaje ustalić, czy widać z niej morze. Widok na morze w Gdyni jest najważniejszy. Wybrałem się do salonu dewelopera i spędziłem pół godziny, bawiąc się makietą interaktywną. Miałem niezłą frajdę. Solano jest daleko od morza. To trzecia na 4 linia dzielnic od wody, ale za to budynek jest na bardzo wysokim wzniesieniu, 114 metrów nad poziomem morza. Dokładam do tego 11 pięter wieży i mam horyzontalny widok na morze. Codzienny wschód słońca nad zatoką jest gwarantowany. To będzie zawsze pyszna poranna kawa. Całe osiedle to kilka bloków. Jeden ma 11 pięter, drugi 8, 6, 5, z antresolami lub bez. Zaplanowano 240 mieszkań. To dużo, tyle co w dwóch naszych wieżach Sea Towers. No i jeszcze o dystansach. Do ścisłego centrum Gdyni, czyli róg ulicy Świętojańskiej i ulicy 10 Lutego masz 6,5 km. No jest to sporawo. Do plaży miejskiej w centrum Gdyni masz 7 km. Czy to dużo? Dla turysty nie, dla mnie tak. Psychiczna bariera to 500 metrów od wody. Raczej nie będziesz korzystać poza okazjami. Na przykład gdy przyjadą goście. Do plaży i molo w dzielnicy Orłowo jest 5 km. Dla turysty to nic. Do obwodnicy masz 2,5 km, czyli bardzo mało. Jednak największym zyskiem z tej lokalizacji jest bliskość peronu PKM. To taka nasza linia metra numer 2. Peron nazywa się Gdynia Karwiny i do centrum Gdynia Główna masz dwie stacje, razem tylko 8 minut. 8 minut to jest nic. Samochodem będziesz jechać 12, 15 i tego ci zazdroszczę. Czy jest drogo? Nie. Przypominam wszystkim zastanawiającym się i czekającym, aż ceny mieszkań w Gdyni spadną, że nic takiego się nie wydarzy aż do 2030 roku. Dlaczego? O tym innym razem. Dlatego kupuj teraz. W chwili, kiedy to mówię, TVN podał, że Gdynia jest nowym liderem ceny metra kwadratowego w Polsce. Średnia to jest 13 500 za metr kwadratowy. Mniej więcej tyle właśnie jest dla tej dzielnicy. A będzie jeszcze drożej. Ja jestem Michał Gdyński, autor bloga o nieruchomościach Gdyni.